Siema, tutaj Fhancuz i teraz na ekranie się wyświetlają ostatnie osoby, które zasubskrybowały mój kanał. Jeśli chcecie się tutaj znaleźć, to zostawcie subika i będziecie mieli szansę wystąpić w następnym filmie. No i jeszcze możecie zostawić łapkę w górę i komentarz ze swoim nickiem, bo macie tutaj pod filmem y, losowanie na rangę na Arivi. No. Ja już nie będę przedłużać, lecimy z filmem.
I never took you for a runner, one to leave it all behind. I never took you for a coward, one to
Ej, Francuz, Francuz!
No.
Mogę być twoim pupilkiem? Ja chcę być twoim pupilkiem!
Chcesz być moją maskotką?
Tak, tak, takie u, bu, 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 bu.
Musisz U W powiedzieć.
Powiedz.
U W.
Nie, dobra. To jest wielki cringe, kurwa, mutno mi.
O, dobrze, dobrze, rób.
But this way believe from me, and I get lost inside the memories of
Bo to od razu jak gildię założą, to trzeba się tepać, nie?
T P A
Sariero, Sariero, Sariero.
No tepnął mnie.
Tepnął, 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 tepnął.
Chyba, że w nogi następną.
Ej, bez kitu, kurwa.
No tak.
Szybki logo.
O kurwa.
Jest! Mamy!
Dajemy, że nie jesteśmy, wpierdalamy się.
Zabiłem! Kurwa. A mam przejebany tu.
Ja, Jaki przyjem.
Polizał, brawo.
Dwóch mnie bije, kurwa.
Ej, ten chyba na koksie jest, bo fajerkę ma. No jak on żyje?
Muszę zjeść.
Asysta.
Fucking nie wiem jak wy, ja spierdalam, nie?
A, zostaw.
Uciec teraz, czy...
Jest tepnął mnie.
A ja nie.
Ja mam kret. Ja mam kret.
Trzech bije.
To jest limit dwanaście, więc się nie pierdol tak, wiesz, że nagle masz dwa refy, nie? Bo nie ogarniesz.
Byku, powiedz, kto polizał na bitce. Ja czy ty?
No ja się spaliłem raz. Ja nie polizałem jeszcze na Rivi. O. No ja chyba laga mam jakiegoś potężnego.
Polizał. A!
Fabian.
Ty chłop, setem, setem, setem.
Bij, bij go, bij go, bo ja mała.
A ja nie, nie mam refów. Dobra, asysta.
Nie no, nie dajcie mi.
Oj, giniesz. No i essa. Jeszcze perłę cyknąłem, nie chcę.
I tam jest chłop. Przed bani, chyba że...
Gdzie w koblu?
Czekaj, ja, a, a ja się zaleguję w ogóle. O, siema.
Uciekaj, bo tu gociaki.
O kurwa. Co, co to się odjeba?
No wyjebał się, kurwa.
Aha.
Ja pierdolę.
Stevie! Chłopco, ej, plecy.
Zlogał, zlogał. Tylko wodą jest.
No i zabrałeś mi killa, co za skurwiel.
Zajebałem. Dobra.
Powiedz. Ruff, ruff.
No dawaj.
Dajesz. No dawaj, dawaj, zaszczekaj.
<laughs> No nie no, proszę.
Zaszczekaj, zaszczekaj.
Budujemy to damskie czy nie?
No to napierdol Francuza, bo mi zajebał buty i miecz.
Francuz.
Powiedz.
No nie.
Zaszczekasz, powiedz ruff.
No nie wiem, zaraz będziesz ref, jak ci kurwa internet spalę. Dawaj to.
Powiedz ruff. Już myślałem, że pobijemy się jeden na jeden, będzie super. Się zawiodłem totalnie. Będzie ciężko, no. Pomagam Ice'owi, ten Ice mnie bije. Sfejkowałem refa. <laughs> Essa, widzowie, pierwszy.